Siemanko, z tej strony mister Elpolaco trzy tysiące i witam was w dziewiątym odcinku z serii FIFA trzynaście, P L P trzynaście Kariera Cracovia. E, dzisiaj sobie zagramy z Dolcanem Ząbki. Albo dobra, dajmy zagrać Skrzeszewskiemu. Myślę, że skład jest dobry. E, ze Stomilem sobie zagramy. Trzeba... Wydaje mi się, że powiedziałem, z Dol-, że zagramy z Dolcanem zamiast ze Stomilem. Ale to już nieważne, w każdym razie. No nie no, w tej... Kurde. Tak się zlewa, tak się też zlewa. Może wy zagrajcie w wyjazdowych i my też zagramy w wyjazdowych. Mam nadzieję, że uda się wygrać. No i zapraszam was na skrót, znowu w takiej samej formie, jak to było wczoraj. Czyli komentarz nie będzie nagrywany na żywo. Jest ta dziewiąta minuta. Podaje do Gnabry'ego. Gnabry wyprowadza kontrę. Podaje długą piłkę do Jonathana. Jonathan walczy w powietrzu. Tutaj błąd obrońcy Stomila, no i mamy bramkę. Tam się od niego piłka odbiła i Jonathan pokonał bramkarza Stomila. Kolejna okazja. Tutaj Kłaku, Christian Kłaku rzuca piłkę na Jonathana. Ładna piękna główka, ale broni bramkarz. Bernhard podaje do Jonathana. Jonathan zwraca się, próbuje strzałem z dystansu pokonać bramkarza, jednak mu się nie udaje. Kolejna okazja. Mamy rzut karny dla Stomila. Do piłki podchodzi Bukowiec. Czy uda mu się pokonać Skrzeszewskiego? Nie udaje mu się. Trafia w spojenie. Kolejna okazja. Kaczmarek. Kaczmarek kiwa wszystkich obrońców. Podaje do, Je- do Jezińskiego. No dobra, wygraliśmy jeden zero. Mecz był bardzo, bardzo słaby, ale wygrany, więc co my się tutaj przejmujemy. Na miarę swoich możliwości w zasadzie zagrał tylko Skrzeszewski, Jonathan, no i Farias. I Kosanowicz, ale Kosanowicz dostał czerwoną kartkę i graliśmy w dziesięciu, więc potem się już trudniej grało. A nadal mamy pięć punktów przewagi nad Zawiszą. Żeby oni kiedyś przegrali. Dobra, teraz będziemy symulowali mecz z Dolcanem. O, to miesięczny raport o juniorach. Jak ten? Ten całkiem, całkiem już coraz lepiej. Ale poczekajmy, po, poczekajmy jeszcze chwilę, poczekajmy. Już mało tych juniorów strasznie, myślałem, że będzie lepszy ten scout, słaby. Nie spisał się gnój. Dobra. Trzeba wymienić Kosanowicia, tutaj może sobie zagrać. E, będzie już Struna. No i jeszcze jedno, żeby nie było tutaj dwóch bramkarzy.
Gramy tutaj Żana. A, w tym meczu sobie niech zagra Żan zamiast Kłaku, żeby coś strzelił, bo on ostatnio mało grał. No i sobie ten mecz przesymulujemy. Chyba się uda wygrać, bo gramy u siebie, a nie na wyjeździe. Z zespołem, który jest szesnasty. No dobra, cztery zero, okej. Koniec zawieszenia, rozwój juniora. Damian Drzewiecki. Ojej, ojej, ojej. Ale w meczu z L K S-em na pewno grał nie będzie. No tym razem dajmy zagrać Daniemu Sortesowi, żeby było trochę pewniej. Tak myślę sobie. Będzie Sortes. No i nie Jean, tylko, tylko zdecydowanie tutaj gra Kłaku. A, no i oczywiście Kosanowicz. No i dobra, będzie teraz drugi mecz dzisiaj. No i ja was zapraszam na... A nie mogę, kolejny słaby mecz, tym razem wynik zero zero. Nawet, nawet nie będę z tego robił skrótu, tylko wam pokażę po prostu powtórki. Bo to, nie, bo to nawet nie jest warte. Ta sytuacja. No i dobra, to jest sytuacja numer dwa. O tej zasadzie nic nie było. Kolejna obrona naszego bramkarza. Tym razem nasz bramkarz miał farta, że to nie weszło. Kolejna obrona naszego bramkarza. Bardzo słaby mecz. No nie wiem, ale chyba będę musiał moich piłkarzy zmotywować, bo w ostatnim meczu grali tak dobrze, a tutaj zawiedli. Ale L K S bardzo dobrze się, bardzo dobrze się broni, bardzo dobrych obrońców mieli. No, nie wiem, ale chyba grali w pięciu obrońców, skoro tak się dobrze bronili. No i Zawisza znowu wygrała. W następnym odcinku będziemy mieli mecz z Wartą, no i przed tym meczem trzeba naszych zawodników zmotywować. W sumie ten mecz też sobie przesymulujemy, ponieważ Warta teraz jest w drugiej lidze, a następny mecz jest już z Olimpią i ten mecz już będziemy grać. Nie wiem, nie wiem, coś tutaj trzeba będzie zmienić. Może tam zagrać Romanowowi tutaj, a nie Bernhardowi. Zobaczymy. Taka mała zmiana. Aż to na szczęście się udało wygrać dwa do zera. O, a Zawisza chyba zremisowała. Nie. Sorry, też wygrali. Będziemy mieli mecz z Olimpią. Chciałem jeszcze zobaczyć, jak nasi zawodnicy się rozwinęli. Sortes nic, ale nie wiem dlaczego, ale bardzo dobrze gra. Ten się rozwinął o trzy, ten o siedem, ten o trzy, ten o sześć. Gnabry ten o trzy, ten jeden, ten o osiem aż, ten o siedem. Jonathan nic w ogóle, ten o dwa.
O siedem, o dwa, o, o sześć się rozwinął Skrzeszewski, Dąbrowski o dwa, e, Buzigaca o pięć, Nykiel minus jeden, Jean o trzy, Marsz o dwa, Zieliński minus jeden, Pilarz nic, Dudzic o trzy, Szewczyk o siedem, Bernhard plus, plus cztery, Kłusek plus dwa, Marciniak nic, Sztruna plus jeden, Drzewiecki nic i teraz Budziński plus pięć, Kapusta plus cztery, Stebe, Steblecki plus sześć i Strauss plus cztery. No dobra, no i to było na tyle. Ten, ten odcinek słaby, ale mam nadzieję, że tak da się, będzie dużo, będzie kilka łapek w górę. Może być też jakieś łapki w dół, jeżeli wam się nie podobało. No i to by było na tyle, cześć. dwudziesta dziewiąta minuta. Gnabry wyprowadza kontrę. Długa podejka do Jonathana. Trochę Jonathan powalczył. Tutaj błęd. Kurde, źle to... Nie, błęd, błęd. Boże. Błęd, co ja powiedziałem?